To jest kolejny przepis na sałatkę. Sałatkę w przyprawie kebab gyros. Naprawdę przepyszna. Bardzo szybko ją się wykonuje. Łatwa, szybka, no i przede wszystkim smaczna. Zobaczcie, jak wygląda. Naprawdę bardzo dobrze smakuje do obiadu. Jeśli macie ochotę taką sobie zrobić u siebie w domu, to zapraszam na filmik, więc zaczynamy. Do sałatki z przyprawą kebab gyros będziemy potrzebowali, ja akurat mam 3 kg ogórków. Już takie skroiłem sobie w takie grube plastry. Do tego będę potrzebował pół kilograma cebuli. Teraz ją sobie obielę. Pół kilograma marchwi. Ze 2-3 papryki. Pęczek pietruszki, chociaż niekoniecznie, jak to lubi, można to pominąć. Marchewkę można zetrzeć ręcznie albo na takiej tarce. Ja ścieram na takiej tarce, bo plasterki są takie cieńsze. Możecie też zetrzeć na takiej tarce. Też idzie, zobaczcie. Takie drobniejsze plasterki. Albo ręcznie. Ja ręcznie docinam, bo boję się o palce na tej tarce, bo jest bardzo ostra. Teraz paprykę. Ja mam dwie. Jakbyście mieli więcej, to też fajnie. Wycinam gniazda. Drugiej to samo. No chyba tak lepiej takie paseczki. Kroję cebulę.
Kroję pietruszkę, natkę, chociaż niekoniecznie, jeśli nie macie, nie musicie, jeśli ktoś nie lubi. Ta natka pietruszki da taki specyficzny zapach, smak. Zapach to teraz, a później bardziej smak tej sałatce. Do sałatki dokładam szklankę cukru, taką, dwie łyżki soli kamiennej, całą przyprawę, taką kebab gyros. To da taki naprawdę fajny posmak, bo tak to była taka zwykła sałatka, a z tym to całkowicie inaczej smakuje. I teraz do tego daję pół szklanki octu, takiego 10%. Dokładnie tyle. Muszę to wszystko pomieszać teraz. Najlepiej zrobić to ręką. Przepięknie pachnie. Niesamowity zapach warzyw, przyprawy do gyrosa, cebuli i ogórków. Ja wymieszałem to rękami, bo inaczej za bardzo nie dało rady, bo mam za małą miskę. I teraz odkładam to, żeby puściło sok na pół godziny, godzinę. Niektórzy odkładają na dwie. Zależy, jakie macie ogórki. Jeśli macie grube ogórki, dużo soku w środku, to ten sok szybko puści. Ja mam bardzo małe ogórki, takie drobne, czyli mało tego w środku jest nasion, to będę musiał troszeczkę dłużej poczekać. Jeśli by się okazało, że tej wody nie macie po pół godziny, godziny tak wystarczająco dużo, to można do tego dolać pół szklanki wody. Ale widzicie, już nie ma potrzeby chyba, bo zobaczcie, ile tego tutaj jest.
Minęła już godzina. Ja przez tą godzinę, zobaczcie, ile jest soku. Nie dolewałem ani deka wody, tylko to, co widzieliście. Ale co rusz podchodziłem i od czasu do czasu trochę tą surówkę przemieszałem i polewałem te ogórki, które są na wierzchu. I znowu przemieszałem. Zobaczcie, wodę już puściła dosyć dużo. Więcej mi jej nie potrzeba. Jeśli to już macie o taki tyle soku, to teraz najważniejsze. I dopiero teraz dolewam szklankę oleju. Jeśli dałbym wcześniej, to ta sałatka nie puszczałaby tak szybko soku. Warzywa oblepiłyby się olejem i gorzej oddawałyby sok. Ja mam szklankę oleju. Teraz mieszam wszystko razem i nakładam do słoików. Szybko robota idzie, zobaczcie. Nie jest nic trudnego. Zobaczcie, jak ta sałatka wygląda. Przepysznie będzie smakowała. I ładnie wygląda, kolorowo. Mi tutaj wyszło z tego 10 słoiczków. 5 takich mniejszych, zobaczcie. I 5 takich większych. I teraz tak, nie można powstrzymać się od wyjadania tej sałatki, nawet nakładając co rusz. Człowiek chciałby ją podjadać, podjadać, zjadać, nawet tą zalewę wypijać, bo jest tak pyszna. Ja nie mogłem się opanować, ale po trochu nakładałem i słuchajcie teraz, widzicie, tu na przykład jest bardzo sucho i jest mało zalewy, jak nacisnę, a gdzie nigdzie tej zalewy jest tak bardzo dużo, to sobie troszeczkę możecie poprzykładać tej zalewy. Jak się naciśnie, to widać, o. Zobaczcie, jak jest tu dużo, a tu i mało co jest. Nie chcę dolewać wody, bo ja nigdy wody nie dolewałem do tych surówek.
Myślałem, że zakręcając te słoiczki, zamknę je i skończy się, jak to się mówi, podjadanie. Są tak przepyszne. Ale tu proszę, dwa słoiki są na 4. Ten gwint mają na 4. A wszystkie <clears throat> nakrętki nowe teraz są na 6. I słoik nie chce złapać. I śmieję się, że nie zgadzają się z normami europejskimi Unii Europejskiej. <laughs> A tak naprawdę to są starego typu słoiki, które mają tutaj dokładnie 4 tylko nacięcia. Do nich są pokrywki na 4, a to są pokrywki na 6. Może nie widać jest tego, ale tu jest na 6 i one się nie zakręcają. I muszę je po prostu przełożyć do takich, które są na 6. Wstawiam już słoiki do gotowania. Wstawiam je zawsze do zimnej wody. Zobaczcie, żeby mi nie popękały. Można wyłożyć ściereczką. Woda jakieś 3/4 słoika i mocny gaz i czekam na zagotowanie się wody. Jak woda zacznie się gotować, przykręcam, żeby słoiki nie pękły. Przykręcam wodę i gotuję na wolnym ogniu od zagotowania 15 minut. To jest bardzo ważne. 15, można 10, ale lepiej taka troszeczkę miękkawa niech będzie. 15 minut i wystarczy. Zobaczcie, woda zaczęła się gotować. Muszę skręcić gaz na wolniusieńki, żeby słoiki nie popękały. I od tego momentu gotuję je 15 minut. Oczywiście pod przykryciem. Ja już słoiki wyciągnąłem z pasteryzacji. Gotowałem 15 minut do zagotowania. Zdążyły już wystygnąć. Zobaczcie, jaka się zrobiła fajna taka w środku. Gęsta. Nic się nie przelewa. No, zobaczycie, jak będzie smakowała. Naprawdę zachęcam Was do tego przepisu. Zresztą jak zrobicie, spróbujcie sami. Smakuje naprawdę wybornie. To jest jedna z najlepszych sałatek, jakie u nas się w domu robi. Trzeba korzystać z warzyw sezonowych, kiedy są ogórki, papryka. Warto je kupować gdzieś na targu od rolnika, żeby były wiadomo, że mają jak najmniej chemii, nawozów i że jemy zawsze coś zdrowo. Gdzie tej chemii jest teraz bardzo dużo w pożywieniach, możemy sobie sami takiej sałatki zrobić i po prostu wiemy, co jemy. Także naprawdę zachęcam, bo sałatka no rewelacyjna. Ją można dać do obiadu, jak wcześniej mówiłem, gdzieś do kanapek. Naprawdę spróbujcie chociaż parę słoiczków, a będziecie robili je co roku praktycznie. Także zachęcam, pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia przy następnych filmikach. Do widzenia, cześć.